Jednak często jest, że ktoś słowem złym zabija tak jak nożem.
Ja niestety słyszałam bardzo często um, epitety typu ale beka, um, słoninka. No wiem, to można się z tego śmiać, ale to jest przykre i przykre jest, kiedy na przykład idziesz ulicą, a ktoś w tłumie coś takiego potrafi krzyknąć i, i ten tłum zaczyna się śmiać. Jak jest ciężko kupić sobie jakikolwiek ciuch normalny, w normalnym sklepie. Bardzo często było tak, że jak tylko wchodziłam, to sprzedawczynie na mnie patrzyły już w wejściu i mówiły, nie, no dla pani to tutaj nic nie ma. Wiem, jak, jak ciężko jest się poruszać, wiem, jak ciężko jest żyć w społeczeństwie, które no niestety nie toleruje takich osób. Kurczę, tak naprawdę kim jesteśmy, skoro patrzymy tylko na to, ile kto waży, tak? I nie potrafimy dojrzeć takiego wewnętrznego piękna. Niestety nie zauważamy, jak piękni mogą być ludzie. No trochę szkoda. Pamiętam jednego pana, który do mnie podszedł i powiedział, że na, tako, na taką otyłość to dobre jest jedzenie pokrzyw. No teraz się z tego śmieję, ale wtedy miałam ochotę go powalić na glebę. <laughs>
Ona ma siłę, nie wiesz jak wielką.